Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy po pompę odebrać. Tam nawaliło w pompie ten, nie było smarowania. Podjeżdżamy przyczepkę, bo to jest ciężkie. I jedziemy tam pod Płock. A jeszcze ma. Uszek bułeczkę ma. I tak, pod dwukółeczkę tata już właśnie idzie wyprowadzać. Ja palę. Kontrolki gasną. Żadna się nie pali. Nic się nie pali. Lampki Aladyna. <laughs> Mówiłem 1600 zł ta naprawa nas wyniesie. Czy nie mówiłem, bo już nie pamiętam. No dobra. Wysiadamy, pomagamy. Tu żeśmy przyjechali. Tak jak widzicie. Tutaj zrobił. W razie co, jak na dłuższy postój skończymy wozić, to tutaj odkręcamy, olej wlewamy, leci do pompy. No i wiadomo, żeby znów się nie stało jak się stało, chociaż wtedy smarowania nie było, ale tak się przeleje, ale to wiadomo. To jest kalamitka, wcześniej nie było, trzeba co raz przesmarować to. Nowa pompka założona, no nowa, no zregenerowana, no. Oleju mówi, żeby warto dolać, ale wam powiem, że ciężka. We trzech tym drążkiem mieliśmy ciężko, więc ciągnikiem ją weźmiemy. Na razie oleju jest, to można nie dolewać. O dobra, idziemy na obiadek, przebierzemy się, będziemy kłaść. To wam coś na statyw dam, kobyłka o trawkę seje, a my idziemy i za chwilę się widzimy, działamy. Ja już otworzyłem garaż, linki mamy, palimy. Pali teraz to ma wsteczny i będziemy ściągać. Chyba tak tam popadało u nas wczoraj troszkę, ale mało.
Tam jako z tyłu podjedziemy, poskręcamy i będziemy próbować. Zobaczymy, pod szambo podjedziemy, jak to ciągnie. Teraz na pewno będzie szybciej. Lepiej, o, kobyłka już się boi. Dobra, odsuń się.
No i przykręcam.
A cicho, paski gdzie są?
Zakręcaj się, bo ja nie widzę.
No tu są paski.
No tu są paski.
Co weszło?
Ja nie widzę tu, Czarek, spod spodu. Gdzie tutaj jest?
Daj, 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 daj. A nie trafia w dziurę.
No właśnie.
To by było jakiego dornika trzeba było przynieść sobie dornikiem
Ale to do...
Nie w tą stronę ja by ją trochę do
wystawić. Tu.
Którą?
ojca pochylił.
O?
O, teraz chyba jo. Jo. No. Nie potrzeba dornika, trzeba sposobem napchnąć, a nie. No i dobra, dali już nie mogę.
A może do mnie to trochę też.
Co?
Pokaż.
Może trochę do mnie to?
No jest zawalona ta dziura czymś.
Ja nie.
Jakimś piachem, daj. Daj mi tą śrubę, gdzie masz?
Nie, to tak nie tak wiesz. Łatwe. Jest.
Nie.
Będzie.
Nie idzie.
Co?
Nie idzie.
O, si.
Gdzie ja, jak? No tutaj tak nie równo tu jest. O, no by chciała w tamtą stronę trochę. Ale ja już tu włożyłem.
Gdyby bolec był, to by dornik to niepotrzebny.
Jakoś nie równo. No, tak.
Albo trzeba było najpierw ją przekrzywić. Letko za czym założyliś tam może.
Nie idzie, kurwa. Chyba, że... Ale najpierw tu trzeba to na to, nie nasadzić.
No.
To może...
O.
Tak, nie?
No. A on po co podornik poszedł?
Nie. No to teraz już.
A nie to ten. Nie, coś to nie to. To ten.
A, to tak.
Trzyma. Czekaj, chyba ja.
Teraz. Na rękę.
Ja, bo se można palce klisnąć. To się śmieje. O.
Czekaj, czekaj. A tam ktoś założyć.
Ja. No i tak. O, dobra, i teraz ją. Dobra, tak, o, trzymaj, może teraz wpadnie. Tą śrubę. Może teraz, bo teraz chyba już. Zaraz zobaczymy.
Do pryzmy w tamtą stronę.
Tak? No. Ty to masz.
Co? A po co mi dornik?
No żebyś tam ustawił tu.
Już się ustawiony.
To tu przykręciłeś trochę?
Nie. Dobra,
O, tam, o, tam, o, tam.
dobra, już nie idzie, trzeba kluczem.
Nie? No dobra.
A rurkowy nie przyniosłem. Trzeba tą rurkę przynieść, co miałem wcześniej, bo tam jest cień.
Tak nie zakręcił, nie? A ja nie wiem, gdzie położyłeś.
Ja wiem.
Nie wiem, czy to ten klucz tam.
No i jedziemy próbować. Mamuśka czeka. Pomachaj widzom! Woda na mamuśka się wstydzi. Jedziemy. Próbować, jak ciągnie. Zobaczymy i się dowiemy.
Tak jak widzicie, ładnie wciągnie, inaczej nawet dźwięk daje. I wlewamy. Dalej nie wjedzie, bo się kopie za wysoko. Na próbę, aby. Leci już końcówka. <laughs> Puszek to je pusz. Puszek! Zostaw to. Dobra. Już nie ma, jadź. Już nie ma. No ja. Kręcamy, przelejem oleju. Trochę paskami pokręcimy.
Dużo tego trzeba wlać.
No trochę.
A może
Długa ta śruba.
Idzie.
No dobra.
To jest śruba, ty tam masz.
Trochę wlać, można przykręcić i potem jeszcze.
Oj, Boże.
Może już.
Nie poleci.
Jak widzieliście, beczka ładnie chodzi, pompuje. Wszystko działa. Mam nadzieję, że odcineczek wam się taki spodoba też również. U nas coś powoli kropi. Może się rozpada. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeszcze raz sorry, że się powtórzyłem. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Widzimy się w dalszych odcinkach. Pa, pa. Do zobaczenia. Trzymajcie się.